W ciągu ostatnich kilku lat część z najsilniejszych atomowych potęg świata inwestuje olbrzymie pieniądze w celu opracowania nowoczesnej broni hipersonicznej. W tym przypadku określenie tych inwestycji mianem swoistego wyścigu zbrojeń nie będzie nadużyciem. Na przestrzeni ostatnich minionych lat kraje takie jak USA, Rosja czy Chiny opracowały precyzyjne systemy broni hipersonicznej, na którą obecnie składają się m.in. dalekosiężne pociski hipersoniczne HCM oraz hipersoniczne pojazdy latające HGV. Oprócz przed chwilą wymienionej trójcy również Indie za wszelką cenę chcą dołączyć do grona posiadaczy nowoczesnej technologii hipersonicznej. Kraj dąży do opracowania broni nowej generacji, dzięki której zwiększy swoje zdolności ofensywne oraz zapewni status regionalnego supermocarstwa. Jednak zanim poruszymy szczegółowe aspekty tematu, na wstępie warto nadmienić, czym jest technologia hipersoniczna. Jej nazwa wzięła się od klasyfikacji prędkości stosowanej przez NASA. Na niniejszej tabeli widzimy określenia nazw prędkości powyżej 1 macha na sekundę. O prędkości hipersonicznej mówimy, kiedy dany obiekt porusza się z prędkością w przedziale od 5 do 10 machów, czyli od 6 do około 12 tysięcy km na godzinę. Na pojęcie broni hipersonicznej obecnie przekładają się na przykład manewrujące pociski szybujące, bezzałogowe statki powietrzne oraz inne nośniki, które osiągają prędkość wielokrotnie większą aniżeli obecnie funkcjonujące w wojsku rakiety czy samoloty. Mając na uwadze zaawansowanie rozwiniętą technologię atomową oraz pojawienie się broni hipersonicznej zdolnej do przenoszenia ładunków nuklearnych z jednego końca świata na drugi w zaledwie kilkadziesiąt minut, obecnie obowiązująca strategia bezpieczeństwa narodowego może całkowicie przestać obowiązywać. W tym przypadku pojawienie się broni nowej generacji powoli zaczyna działać jako czynnik destabilizujący pokój na świecie, gdyż wpływa na dalszy globalny wyścig zbrojeń i poważne podziały wśród narodów. W 2011 roku USA testowały swoją pierwszą zaawansowaną broń hipersoniczną AHW. Testy zakończyły się sporym sukcesem, gdyż cel oddalony o ponad 3700 km został precyzyjnie zlikwidowany w niesamowicie krótkim czasie rzędu 30 minut. USA nie próżnowały i przez kolejne lata rozwijały technologię. Przez następne lata prowadziły badania nad nową technologią, jednak z powodu częstych niepowodzeń program spowolnił.
W pierwszych latach testowania broni hipersonicznej Amerykanie mieli duże problemy. W sierpniu 2014 roku rakieta nośna, która miała wnieść broń hipersoniczną na odpowiednią wysokość, niespodziewanie zaczęła zbaczać z kursu i z tego powodu musiała zostać zniszczona. Wcześniej, bo w 2010 roku hipersoniczny pojazd o nazwie HTV-2 osiągnął zawrotną prędkość 20 machów, czyli 24 tysięcy km na godzinę. Jednak ten nagle zaczął w chaotyczny sposób obracać się wokół własnej osi, przedwcześnie zakończając testy. Wcześniej wspomniane spowolnienie rozwoju technologii wiązało się również z cięciami budżetowymi, które dotknęły w tamtym czasie Pentagon. Warto zaznaczyć, że sytuacja całkowicie zmieniła swoje oblicze, kiedy Amerykanie zauważyli, jak wielkie postępy w technologii hipersonicznej poczynili Rosjanie czy Chińczycy. Wspólny projekt Marynarki Wojennej oraz Sił Powietrznych USA jest oznaczony jako C-HGB i pierwszy test nowej, zmodernizowanej broni odbył się 1 października 2017 roku. Broń hipersoniczna zdolna jest do przemieszczania się z dotychczas nieosiągalnymi prędkościami, a przy tym jest bardzo zwinna i zwrotna. Wysokość, na której się porusza, zapewnia możliwość likwidacji celu oddalonego o dziesiątki tysięcy kilometrów w zaledwie kilkadziesiąt minut. Mike White, asystent dyrektora Hypersonic Research and Engineering, powiedział, że systemy hipersoniczne zapewnią wojskom USA strategiczną dominację, a jej unikalne zdolności pomogą w odstraszeniu potencjalnych wrogów działających na szkodę interesu USA. Program tworzenia amerykańskiej broni hipersonicznej obejmuje również stworzenie pojazdu Tactical Boost Glide, który najprawdopodobniej jest odpowiedzią na coraz większe postępy państwa rosyjskiego w zakresie omawianej technologii. Bowiem 27 grudnia 2019 roku w Rosji oficjalnie do użytku została oddana hipersoniczna rakieta nowej generacji. System Avangard jest bardzo szybki i precyzyjny w działaniu. Istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że obecnie istniejące systemy antyrakietowe całkowicie nie poradzą sobie z nową rosyjską technologią. Rakieta Avangard umożliwia Rosji zdolność do dokładnego atakowania różnych miejsc na Ziemi, a prędkość osiągana przez rakietę rzędu 11 tysięcy km na godzinę zmniejszy czas na reakcję atakowanego państwa do minimum. 1 marca 2018 roku rosyjski prezydent pokazał nowy kompleks rakiet hipersonicznych o nazwie CH-47M2 Kindżał, który zdolny jest do osiągania prędkości w zakresie od 9 do nawet 12 tysięcy km na godzinę. Zasięg rakiety według oficjalnych informacji wynosi ponad 2000 km.
Warto zaznaczyć, że rosyjskie Ministerstwo Obrony oficjalnie zadeklarowało, że rakieta ma być przeznaczona m.in. do zwalczania grup lotniskowców. W tym momencie warto zaznaczyć, że obecnie tylko 8 państw na świecie, nie wliczając w to Rosji, posiada lotniskowce, w tym największą flotę posiadają Stany Zjednoczone. W tym przypadku widzimy, przeciwko której armii w głównej mierze Rosja szykuje swoją nową broń. Kompleks rakietowy Kindżał, którego rakieta zdolna jest do wykonywania manewrów wymijających na każdym etapie lotu, usposobiona jest do przenoszenia głowic zarówno konwencjonalnych, jak i nuklearnych, co dodatkowo wpływa na jej zdolności ofensywne. W tym hipersonicznym wyścigu zbrojeń kluczową rolę odgrywa także rejon Azji Południowej, w którym nowa technologia rozwija się coraz szybciej. 12 grudnia 2020 roku Indie przeprowadziły pierwszy test w ramach projektu hipersonicznego pocisku Scramjet. Istnieją przesłanki, które świadczą o tym, że Indie są na zaawansowanym etapie tworzenia kolejnego pocisku o nazwie BrahMos 2. Jednak w tym wszystkim najbardziej niepokoi duże zaangażowanie Rosji w rozwój indyjskiej broni nowej generacji. W sytuacji, kiedy Indie oficjalnie ogłoszą, iż są w posiadaniu broni hipersonicznej, region Azji Południowej czeka dosłowne trzęsienie ziemi. Warto tu wspomnieć o niedawnym bardzo groźnym incydencie, który miał miejsce na granicy indyjsko-chińskiej w regionie Kaszmir. Trzej indyjscy żołnierze zginęli z rąk Chińczyków w wyniku starcia w Ladakhu. Chiny oskarżyły Indie o nielegalne przekroczenie granicy i próbę ataku. Całe tragiczne wydarzenie ma podłoże w roszczeniach terytorialnych obydwu państw do spornych terenów. Indie oskarżają Chiny o przetransportowanie tysięcy żołnierzy do doliny Galwan w Ladakhi i bezprawne zajęcie ponad 38 tysięcy kilometrów kwadratowych terytorium. Warto nadmienić, że spór na granicy trwa od długich lat, jednak ostatnie starcie było pierwszym, które przyniosło ofiary śmiertelne, co tylko potwierdza, że sytuacja w regionie zaczyna być coraz bardziej niestabilna. Do podobnych incydentów dochodzi nieopodal granicy Indii z Pakistanem, gdzie spór o terytorium toczy się od 1947 roku, kiedy po rozpadzie Imperium Brytyjskiego powstały niepodległe państwa Pakistan oraz Indie. Obydwa kraje roszczą sobie prawo do regionu Kaszmir. Groźna sytuacja miała miejsce w 2019 roku, kiedy Indie ogłosiły, że odparły pakistański atak, w którym indyjski samolot MiG-21 zestrzelił pakistański F-16. Warto nadmienić, że w chwili, kiedy Indie będą w posiadaniu broni hipersonicznej, karta przetargowa, którą wówczas będą mieć, przyczyni się do większej uległości Pakistanu względem Indii, a tym samym możliwym wzroście napięcia pomiędzy państwami.
Warto również wspomnieć o Chinach, które pod koniec 2018 roku przeprowadziły udane testy pocisku hipersonicznego o zmiennej trajektorii przystosowanego do przenoszenia głowic nuklearnych, który dodatkowo ma pełnić główną rolę w nowoczesnych systemach tarczy antyrakietowej. Chińska broń hipersoniczna została zaprojektowana przez China Academy of Aerospace Aerodynamics przy współpracy z China Aerospace Science and Technology Corporation. Pocisk osiągnął prędkość 7400 km na godzinę i wykonywał przy tym liczne manewry wymijające. USA są bardzo zaniepokojone wzrostem tempa postępu nad nową technologią w Chinach, bowiem tytuł globalnego supermocarstwa może niedługo całkowicie stracić na znaczeniu. Broń hipersoniczna jest uważana za jedną z najgroźniejszych broni XXI wieku. Niesamowita prędkość, z jaką poruszają się rakiety czy innego rodzaju nośniki, ich niebywała zwinność oraz niebotyczny zasięg w porównaniu do tradycyjnych pocisków balistycznych przyczyni się do niespotykanego wcześniej wzrostu ryzyka utraty względnego pokoju na świecie. Broń hipersoniczna bez większych przeszkód jest w stanie ominąć obecne systemy przeciwrakietowe, skutecznie likwidując określony cel. Tylko równie zaawansowane systemy obrony przeciwrakietowej oraz przeciwlotniczej będą mogły zatrzymać rozwijające olbrzymie prędkości pociski hipersoniczne. Warto mieć na uwadze, że państwo, które jako pierwsze w pełni opanuje nową technologię, będzie jednocześnie najbardziej groźnym. Obecnie dzięki zaawansowanym systemom przeciwrakietowym z wielkim wyprzedzeniem jesteśmy w stanie zauważyć, czy dane państwo zmierza wystrzelić rakietę z ładunkiem nuklearnym, co doskonale widzimy na przykładzie obserwacji Korei Północnej przez USA. Każdy groźny ruch Korei Północnej jest bacznie obserwowany i doskonale widoczny. Wszelkie testy broni atomowej oraz przemieszczanie się wojsk jest na bieżąco monitorowane. W hipotetycznej sytuacji, kiedy Koreańczycy z północy zechcieliby zaatakować Stany Zjednoczone, te dzięki technologii obserwacji byłyby w stanie podjąć odpowiednie kroki przeciwdziałające, wliczając w to odwet. Średnie prędkości osiągane przez współczesne standardowe rakiety oscyluje w przedziale od 800 do około 1500 km na godzinę. Czas na reakcję w hipotetycznym konflikcie koreańsko-amerykańskim wynosi więc około od 5 do 8 godzin. W sytuacji, kiedy Korea Północna byłaby w posiadaniu broni hipersonicznej, czas na reakcję wynosiłby w granicach od 30 do 60 minut. Na zakończenie warto odnotować, jak w tym wszystkim odnajdą się państwa o niezbyt dużej sile militarnej, takie jak Polska. Z całą pewnością, kiedy największe supermocarstwa będą w posiadaniu broni hipersonicznej, dalsza polaryzacja światowych regionów będzie przybierała na sile.
Polski najprawdopodobniej nigdy nie będzie stać na kupno technologii hipersonicznej, a tym bardziej na jej rozwój. W takim przypadku będzie trzeba podjąć decyzję, z którym supermocarstwem sojusz jest najbardziej korzystny. W tym wszystkim martwi mocno opóźniona reakcja Unii Europejskiej, która praktycznie w ogóle poza Francją nie podjęła jakichkolwiek wiążących decyzji w sprawie rozwoju systemów hipersonicznych. Czy ta spolegliwość jest dobra? Z pewnością nie. Jest wręcz nawet tragiczna, gdyż jeżeli Rosjanie dalej utrzymają tempo rozwoju rodzimej technologii hipersonicznej, Europa będzie poważnie zagrożona, a siła rosyjskiego głosu w różnych negocjacjach będzie nie do przebicia. Na zakończenie chcę Wam podziękować za to, że obejrzeliście ten film, za wszystkie miłe i sympatyczne komentarze, za Wasze polubienia pod filmami i za to, że subskrybujecie ten kanał. Jesteście wspaniali. Dziękuję za uwagę i życzę Wam miłego dnia.